Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i bardzo serdecznie zapraszam na kolejny przepis, w którym zrobimy sobie serum mniszkowe. Zapraszam serdecznie na film. Moi drodzy, cudowny kwiatek mlecz. Mlecz lekarski jest traktowany u nas jako chwast. Jednak ma wiele właściwości cennych leczniczych, jest doskonałym źródłem witamin różnych A, C, E, K, tiaminy, witaminy B6, wapnia, żelaza, potasu, manganu. Dostarcza różnych cennych minerałów, również kwas foliowy, magnez, fosfor, miedź. Także, moi drodzy, również wspaniale wpływa na kondycję wszystkich typów cery. Działa przeciwzapalnie, przeciwgrzybiczo, przeciwstarzeniowo, a o to nam tu głównie chodzi. Stosowany codziennie naprawdę pomaga osiągać bardzo fajne rezultaty w pokonaniu częstych problemów różnych skórnych, takich jak trądzik, przebarwienia, na przykład problemem z utratą jędrności skóry, jakieś plamy, tak zwane starcze, blizny, przebarwienia skóry, nierównomierne jakieś koloryty skóry. Dlatego zrobimy sobie takie wspaniałe serum mniszkowe. Co takiego jest w tym właśnie mniszku, takim cudownym lekarskim, którym właśnie wykorzystywany jest w kosmetyce, bo bardzo często jest wykorzystywany właśnie. Tak jak wspomniałam wcześniej, ponieważ ma te właściwości przeciwzapalne, wspaniale redukuje trądzik, jakieś niedoskonałości skóry, przede wszystkim odblokowuje, oczyszcza pory, przeciwbakteryjnie też działa, także bardzo dużo witaminy C zawiera, co również pozwala przyspieszyć proces gojenia, na przykład jeżeli mamy jakieś problemy, również jakieś przy bliznach, przebarwieniach, ale co najważniejsze to właśnie to, że napina fajnie i ujędrnia skórę. A to dzięki temu, że zawiera właśnie te cudowne przeciwutleniacze. Także naprawdę jest często używany przy produkcji różnych kremów przeciwzmarszczkowych. Nawet używa się go właśnie ich do łagodzenia, na przykład o jakichś poparzeń skórnych, na przykład również słonecznych chciałam powiedzieć, czyli rozjaśnia też przebarwienia skóry, blizny.
Także ten sok, który puszcza ta cudowna roślinka, działa naprawdę, można powiedzieć, leczniczo na wiele problemów skórnych. Nawet na egzemy i kurzajki. Więc cóż, zacznijmy robić nasze cudowne serum mniszkowe. A potrzebujemy dosłownie dwa składniki. No dobra, trzy, bo dodamy witaminkę E. Do wszystkich kosmetyków lubię dodać witaminę E, bo to cudowna witamina przeciwstarzeniowa, przeciwzmarszczkowa, a poza tym pełni rolę również konserwanta. Czyli co potrzebujemy? Potrzebujemy trochę naszych cudownych kwiatków mniszka, które to ja spróbuję tu w całości wrzucić do takiego jakiegoś mikserka, to będziemy je miksować. Zobaczymy, czy to moja maszyna sobie z tym poradzi. Tak. I potrzebujemy żel aloesowy. To jest druga, aloes to jest druga cudowna roślina, która wspaniale działa na naszą skórę. To jest cudowny, cudowny, naturalny lek. Także dodajemy żel aloesowy. Teraz po prostu musimy sobie to zmiksować. No i moi drodzy, po niecałej godzinie bierzemy sobie po prostu jakąś albo sitko, albo gazę. Tu już widać, że już soczek puściła roślinka, więc sobie przykładamy ją tutaj na naszą gazę, żeby po prostu sobie wycisnąć. Oczywiście tutaj mamy taką ilość nie za dużą. Jeżeli chcemy uzyskać większą ilość takiego serum, no to musimy troszkę tych kwiatuszków pozbierać. Trochę więcej. I proszę bardzo, wyciskamy.
Takie serum potrafi wytrwać, przetrwać nawet do 3 miesięcy. Kolorek elegancki. No ale jeszcze sobie dorzucimy witaminkę E oczywiście, bo witaminka E, to jak już powiedziałam, to jest cudowna witaminka. Leciutko zamieszamy. I wystarczy naprawdę użyć kilku kropelek, aby sobie rozprowadzić na całą twarz. Fajny zapach, przyjemny, taki roślinny. Jeszcze zależy, jaki aloes macie, bo też potrafią ładnie, fajnie pachnieć. No i po wchłonięciu, po chwili bardzo ładnie taki wchłania się ten serum. Możemy sobie nałożyć kremik, jeżeli ktoś używa kremik. Ja sobie teraz tutaj użyję taką po witaminkach. I mamy w buteleczce. Proszę bardzo. Całkiem fajna ilość wyszła, jeśli buteleczka ma 30 ml, a jest 3/4. No, czyli można powiedzieć około 20 ml ma. 20 może nawet. No, około 20. Także teraz, moi drodzy, sobie tylko wkładamy nasz kroplomierz i możemy sobie spokojnie używać. Cudowne serum mniszkowe. Moi drodzy, jak widzicie, przepisik jest bardzo prosty. Jeżeli się podobał, to bardzo uprzejmie proszę o pozostawienie jakiejś łapki w górę albo komentarza pod filmikiem. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!